Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie, a dzisiaj przychodzę do Was z komiksem Nie puszczaj mojej dłoni od wydawnictwa Non Stop Comics. Um, jest to adaptacja książki Michela Bussiego o tym samym tytule. Sam Michel Bussi jest autorem francuskim, który właśnie tworzy przede wszystkim kryminały i to jest kolejna adaptacja książki tego autora, która trafia na język komiksu, czy zostaje przełożona właśnie na ten styl graficzny. I mamy dwóch autorów, którzy za to odpowiadają, Cassegrain oraz Duval. A mówię kolejny, drugi to komiks, ponieważ przed Nie puszczaj mojej dłoni od Non Stop Comics otrzymaliśmy za sprawą wydawnictwa Marginesy Czarne Nenufary. Czarne Nenufary, również adaptację książki tego samego autora. I jest tutaj kilka rzeczy, ponieważ o Czarnych Nenufarach chyba nigdy nie wspominałem w takiej bezpośredniej recenzji, natomiast oba komiksy to są kryminały, to jest chyba oczywiste. Oba oparte są o twórczość tego samego autora kryminałów, natomiast różnią się tutaj w kontekście wydawnictwa i samego wydania. I od takiej strony technicznej samego wydania chciałbym zacząć. Dla porównania mamy komiks od Non Stop Comics i komiks Marginesów. Komiksy o praktycznie tej samej objętości stron, około stu trzydziestu czterech. Zobaczcie, jak one się różnią. Postaram się to pokazać też na jakichś zbliżeniach. Przede wszystkim format. Format wydania od Non Stop Comics to jest A cztery, natomiast Marginesy wydają w troszkę powiększonym formacie. Zarówno wysokość, jak i szerokość tego komiksu jest minimalnie większa. Natomiast szalenie widać różnicę w objętości pomimo tej samej ilości stron. Wynika to oczywiście z tego, jaki papier został tutaj zastosowany. No i e, jeśli chodzi jeszcze, o, do tego papieru zaraz wrócę, jeśli chodzi o okładki, oba mm, wydania mają twardą oprawę, natomiast tutaj mamy taką folię soft touch, która moim zdaniem e, nie do końca była dobrym wyborem. E, zdecydowanie bardziej podoba mi się to wydanie, które mamy e, tutaj w przypadku e, Czarnych Nenufarów. I ważne jest, żeby podkreślić przede wszystkim to, że komiks Czarne Nenufary dotyczy, czy w jakiś sposób nawiązuje do aspektu malarskiego, no bo Czarne Nenufary to jest też tytuł obrazów, które malował Monet i on jest, ten motyw i sam malarz jest tutaj elementem całej tej historii i wydaje mi się, że to zadecydowało również o tym, jak wydać ten komiks. Po pierwsze, na jakim go wydać papierze, a jest on wydany na przyjemnym offsecie, który mm, bardzo fajnie oddaje generalnie treść. Problem moim zdaniem w tym komiksie jest taki, że kadry są tutaj takie tak jakby a, za taką mgłą. One nie są tak wyraziste, jak są na przykład tutaj. I nie wiem, czy to jest sam papier zastosowany, czy to jest też wybarwienie tego papieru, bo tutaj ten papier jest taki lekko, jakby kość słoniowa, taki delikatnie żółtawy, tak? Natomiast w przypadku wydania od Non Stop Comics mamy tutaj papier typowo kredowy, papier błyszczący, papier biały. No i to, co zrobili, to, co zrobiły marginesy, bez wątpienia podnosi półkę jakościową tego produktu jako takiego i daje nam bardzo przyjemne odczucia z obco-, w-, przy obcowaniu z tym komiksem. Natomiast no tutaj jest po prostu poprawnie, tak? Jest to, e, brakuje jakby takiego artystycznego wyrazu te, dla tego komiksu. I e, tak jak mówię, może to wynikać z tego, że po prostu czarne marginesy wzięły pod uwagę fakt mm, tego, tej kwestii pobocznej, czyli e, wokół jakiej historii jest opowiedziana, e, opowiedziany tamten komiks i nadały temu takiego większego wyrazu. Takiej, ja bym powiedział, że obcując z czarnymi nenufarami mamy wrażenie, jakbyśmy byli w jakiejś galerii, w muzeum sztuki, gdzie po-, oglądamy po prostu obrazy na płótnie wiszące na ścianach. I taka jest oprawa tamtego komiksu i takie jest wykonanie. Natomiast tutaj jest po prostu standardowo. I to dalej nie znaczy, że to jest źle, ale mając to porównanie, ja wolałbym, żeby ten komiks był wydany tak jak tamten od marginesów. Oczywiście za tym pewnie idzie kwestia pewnej ekonomii, bo na dzień dzisiejszy tak wydany komiks od Non Stop Comics kosztuje osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, natomiast komiks od marginesów kosztuje, uwaga, sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt okładkowo. Można go chyba w dalszym ciągu kupić i nawet jest dostępny z około pięćdziesięcioprocentowym rabatem w sklepie wydawcy. Tak mi się przynajmniej wydaje, że on jest ciągle dostępny. Natomiast szukam sobie tutaj, kiedy on był wydany. Był wydany w dwa tysiące dwudziestym roku, czyli jakoś tak przed samą pandemią albo w trakcie pandemii, co powoduje, że jeszcze te ceny były zupełnie inne i pewnie też nakład może tego komiksu był zdecydowanie inny niż ten. I wówczas te warunki tam były bardzo, bardzo przyjemne. No dobrze, tyle tytułem wstępu, a teraz przejdźmy sobie do historii. I tak, co można powiedzieć o Nie puszczaj mojej dłoni? Przede wszystkim, że jest to kryminał w czterech aktach. Koniec, dziękuję. Mogę jakby nic więcej nie mówić, bo wiecie, jak to jest z kryminałami. To wszystko może być spoilerem, tak? I żeby e, jakkolwiek przybliżyć wam, o czym jest ten komiks, no to ja powiem tak ze dwa zdania, e, żeby nikomu nie popsuć tutaj zabawy. I to są, mm, może nie jest to cytat, ale na książce, e, która jest pierwowzorem jakby dla tego komiksu, jest e, napisane mniej więcej tak. A mężczyzna, mąż, a ma jakieś tajemnice. Pytanie, czy jest zdolny zabić. I a, ta historia opowiada o pewnym małżeństwie, które jest na wakacjach. I z tego małżeństwa okazuje się, że kobieta zaginęła. I to jest tyle, co mogę wam powiedzieć o całej tej fabule, ponieważ wszystko inne może wam popsuć zabawę. To, co widzimy na okładce, to jest a, pani komendant, porucznik, nie wiem, jakie ona tam miała stanowisko, Carabinieri, jakby to był włoski komiks, natomiast wyspa jest francuska. No i mm, ta pani prowadzi dochodzenie. Jak e, nie, trudno się domyślić, jest to wyspa e, wczasowa, gdzie ludzie przyjeżdżają odpoczywać. Tam nie ma e, tabu na policjantów, tam tego typu rzeczy się nie dzieją. Ludzie siedzą przy barze, piją drinki i generalnie e, taplają się w wodzie, e, no bo nie w błocie, wiadomo. Natomiast e, z tego typu sytuacjami, do których dochodzi w całej tej historii, raczej rzadko mają do czynienia. I to nadaje pewien ton całej tej opowieści, wpływa na wydarzenia, sprawia, że historia jest tym bardziej ciekawa, ponieważ tempo zdarzeń, natężenie pracy czy przedstawienie pracy policji, całego dochodzenia, które tutaj jest prowadzone, Świetnie właśnie oddaje całą tą sytuację, to znaczy miejsce akcji, samo zdarzenie, okolice, też nastawienie samych tych policjantów, ca- całej tej ekipy, która prowadzi dochodzenie. I jak już o tym rozmawiamy, no to należałoby przejść do przede wszystkim bohaterów. Bohaterami ten komiks stoi. I powiem, że nawet gdyby tutaj były pewne niedociągnięcia, one są, do nich przejdę za chwilę, to bohaterowie ratują nam całą tę historię. Oni powodują, że pomimo wszelkich wad, jakie tutaj mogą występować, a dwie drobne wady są, to bohaterowie po prostu robią tak genialną robotę, że e, można się w nich zakochać, a już szczególnie w tej pani policjant. I tak, e, plejada jest różna, bo mamy właśnie a, em, bardzo ambitną kobietę, e, policjantkę, która odpowiada za całe to dochodzenie e, i ona stara się jak najszybciej rozwikłać tą sprawę, ponieważ e, są naciski na nią z góry, że jeśli ona tego odpowiednio szybko nie zrobi, no to przyjdą inni, którzy jej w cudzysłowie pomogą, tak? Wiadomo, zostanie obsunięta i ktoś inny tą sprawą się zajmie. A więc ona podchodzi do tego bardzo ambicjonalnie i chce tą sprawę rozwikłać sama. Oprócz tego ma do pomocy e, kryminologa, kogoś, kto, wiecie, zbiera e, ślady z miejsca zbrodni i tak dalej. E, I jest to przykład takiego faceta, który mm, trochę już zmęczony życiem, zazwyczaj nie ma zbyt wiele do roboty, no bo takie sytuacje się często nie zdarzają. E, on sobie tak wolno funkcjonuje, ma takie olewatorski, ma taki olewatorski stosunek generalnie do tej pracy, a lubi sobie, mm, użyję takiego kolokwializmu, pociupkać trochę, pociupciać chyba się mówi, tak? E, więc e, ma taką panią, która w sumie, no, jest tam między nimi pewna relacja, dosyć ciekawa e, i też bardzo ważna z perspektywy całej tej historii. Także mm, on całą swoją personą e, buduje niesamowity klimat tej historii. E, jak on się zachowuje, jak on się odzywa, jaki stosuje język, jaka jest właśnie jego nastawienie do pracy, do swojej przełożonej i tak dalej. Rewelacyjnie to zostaje tutaj oddane w tym komiksie. Nie wiem, jak było w książce, bo książki nie czytałem, natomiast w komiksie jest to oddane po prostu rewelacyjnie. No i sama nasza e, główna pani policjant, która ze swoim zaangażowaniem, e, pewnymi elementami widocznego zmęczenia, znużenia, jakby taką koordynacją działaniem e, służb, daje pewne sygnały do czegoś, co pojawia się na końcu. I to jest też super tutaj zrobione i w ogóle ta informacja, która pada na końcu, to mówimy tak, uuu, no nieźle. Wracając do kwestii samego mm, kryminału jako takiego gatunku, to historia jest poprowadzona perfekcyjnie. To znaczy Mamy pewien wstęp, który rozdział rozpoczynający. Później zaczynamy stopniowo poznawać całą fabułę, historię i oczywiście mamy szereg ślepych tropów, potencjalnych osób, które mogłyby być odpowiedzialne za zbrodnię, do której tutaj dochodzi. E, oczywiście zaczyna się głębokie dochodzenie, eliminowanie potencjalnych sprawców i tak dalej. No i ta historia wielokrotnie wyprowadza nas jako czytelników na manowce. Także pod względem konstrukcji jest super. I później przychodzi spuszczenie bomby atomowej po prostu na nas i jest yy, finał. No i z tym finałem ja mam trochę problem niestety, ponieważ antagonista, który pojawia się w tym komiksie, jakby osoba odpowiedzialna tak naprawdę za całe zło, jest dla mnie trochę niewiarygodna. To znaczy albo za tym stoi coś, co może to tłumaczyć, ale nie chcę wam mówić co, albo po prostu wiarygodność całej tej postaci jest tutaj mocno zachwiana. I to jest dla mnie spory minus. Po prostu wlewa się tutaj taki element szaleństwa do tego zakończenia. Także to jest taki mankament. Jest też taki element, który pokazuje, że bohaterowie zachowują się troszkę jak postaci z horroru. Takiego wiecie, na zasadzie jest ciemna noc, zepsuło wam się auto, jedziecie gdzieś tam przez las i stwierdzacie, dobra, poszukamy pomocy, to wychodzimy z tego potencjalnie bezpiecznego samochodu i leziemy do ciemnego lasu, widzimy tam opuszczony dom i podobno w tym lasie, lesie jest jakiś dom, w którym straszy, czy jest nawiedzony, bo takie plotki chodzą i my tam wchodzimy, żeby znaleźć pomoc. No kurczę, nikt logicznie tak nie postępuje. Więc i tutaj bohaterowie też podejmują pewną decyzję, nie będę mówił, którzy bohaterowie i na jakim etapie, ale podejmują pewną decyzję, którym mo- która moim zdaniem z góry, jakby gdyby ją wyeliminować, to w ogóle nie ma całej tej fabuły, tak? Ktoś postanowił, że oni tak zdecydują, co było moim zdaniem złą decyzją i przez to jakby dzieją się później rzeczy. A tej decyzji w ogóle nie powinno być, bo ktoś logicznie myślący powinien postąpić inaczej. O co chodzi? No to właśnie odkryjecie sobie, czytając ten komiks. A jest tutaj bardzo fajnie też oddane, wracając jeszcze do bohaterów, nastawienie dziecka, ponieważ jest, no tak jak wspomniałem, rodzina na wakacjach, jest dzieckiem, to dziecko ma świetnie oddane emocje. Tam jest taki wewnętrzny dramat u tego dziecka się dzieje, bo z jednej strony jest osoba, której teoretycznie to dziecko powinno ufać, która powinna o tą postać dbać, a z drugiej strony są inne emocje wynikające z zachowania tej właśnie osoby. Pojawia się strach, niepewność, a zarzuty i tak dalej. Bardzo fajnie to zostaje tutaj oddane. I jest jeszcze taki motyw z, wykorzy- z wykorzystaniem mm, przede wszystkim miejsca akcji, wyspy, na której się to dzieje i geologicznych struktur i tak dalej, i wpływu jakby pewnych zachowań natury, które mają tutaj ogromne znaczenie. Ja nie wiem, czy rzeczywiście jest tak, jak to zostało tutaj przedstawione, bo nie jestem żadnym geologiem, znawcą e, geografii czy czegoś w tym rodzaju, w związku z czym nie potrafię się odnieść, nie sprawdzałem tego aż tak głęboko. Natomiast e, no, powiedziałem, okej, wow, super. Fajnie, że coś takiego zostało tutaj wykorzystane, że nie mamy jakiegoś banału na zasadzie e, filmu Piła, w którym po prostu coś tam się dzieje, tak? Jeszcze kwestia rysunków. Rysunki w tym komiksie to podobnie jak w Czarnych Nenufarach jest rzecz malowana. Mamy tutaj prawdopodobnie akwarelę, tak jak to miało wcześniej miejsce właśnie w Czarnych Nenufarach. Ten rysunek jest dużo bardziej przejrzysty niż w Czarnych Nenufarach. To jest właśnie jakby brak takiego trochę filtra, który wydaje mi się tam był narzucony, taki zaciemniający to wszystko. Tutaj tego nie ma i ten rysunek wygląda po prostu moim zdaniem dużo, dużo lepiej. A prezentuje się naprawdę ładnie, jest wyrazisty, tła są takie lekko rozmazane też dzięki temu. Natomiast są takie fragmenty, gdzie miałem wrażenie, jakby ta kreska była zbyt poszarpana, jakby była nieostra. Ja nie wiem, czy to jest celowy zabieg, czy po prostu, no właśnie, to jest kwestia jakby fokusu, tak jakby wiecie, w kamerze macie pierwszy czy bliski, daleki plan i następuje takie przełączenie skupienia obiektywu z bliskiego planu na daleki, przez co ten bliski plan nam się rozmywa. I tu też fajny ten efekt został osiągnięty. Jeśli są na przykład sceny, które dzieją się chociażby w sypialni, w jakichś takich zacienionych miejscach, bo generalnie jest to, tak jak powiedziałem, wyspa, to są wakacje, jest tam słonecznie, to jeśli przechodzimy sobie do tych zaciemnionych miejsc, to też fajnie to zostaje oddane. Ogólnie graficznie ten komiks po prostu przedstawia się bardzo przyjemnie, dobrze się na to patrzy, nie jest męczący, ilość dialogów, tekstów, dymków, w ogóle umiejscowienie dymków, wszystko to zostało dobrze przygotowane, nie doszukałem się tam żadnych błędów stylistycznych czy czegoś takiego. Czyta się ten komiks bardzo dobrze, jest wartka akcja, także płynie się przez tą historię naprawdę w bardzo dobrym tempie. Jeśli mógłbym się jeszcze odnieść do komiksu, który niedawno prezentowałem, również wydanego przez Non Stop Comics Kryminału, Jestem ich milczeniem, no to muszę powiedzieć, że ten e, Nie puszczaj mojej dłoni to jest bardzo dojrzały, rasowy kryminał, e, taki solidny e, tytuł. Ja bym ocenił to na mocne osiem na dziesięć. Natomiast e, Jestem ich milczeniem jest bardziej takim śmieszkowym, młodzieżową historią, taką lightową, e, dającą sobie o wiele więcej dystansu, nie podchodzącą tak bardzo poważnie do e, samego problemu mm, kryminalnego, który tam jest. I e, to jest zdecydowanie coś dla dorosłych odbiorców, dla ludzi, którzy e, chcą mocny kryminalny akcent w komiksie. Także bardzo serdecznie polecam. Jedna z lepszych rzeczy, jakie ostatnio czytałem. A jeśli dotychczas nie obcowaliście z czarnymi nenufarami, to również ten komiks Wam bardzo serdecznie polecam. I ode mnie w tym filmie to wszystko. Dzięki Wam za jego obejrzenie. Jeśli macie ochotę, podzielcie się ze mną komentarzem, a ewentualnie zostawcie łapkę w górę i zapraszam do innych moich filmów. Na razie, cześć!